Dzień dobry Państwu. Miesiąc marzec to miesiąc różnorodnych propozycji Wejherowskiego Centrum Kultury w obiekcie Filharmonii Kaszubskiej. Mam nadzieję, że i w tym tygodniu znajdziecie dla siebie Państwo coś, co poruszy, a przede wszystkim pozwoli spędzić przyjemnie wieczór, czy też doznać różnorodnych emocji artystycznych. W tym tygodniu na scenie teatralnej prezentować będziemy dwa spektakle. Spektakl Spadkobiercy w piątek to dwie pory prezentacji tego spektaklu, 17:30 i 20. Bardzo serdecznie Państwa zapraszam do tej farsy niezwykle żartobliwej, wesołej, pogodnej, oczywiście także ze znakomitą plejadą aktorów, między innymi panią Śleszyńską. Zaś sobota to spotkanie ze spektaklem Teatru Gdyńskiego, Teatru Gombrowicza, spektakl pod tytułem Sami. <clears throat> Również ciekawa historia dwojga ludzi zupełnie odbiegających od siebie charakterami, celami w życiu, ale myślę, że te perypetie będą dla Państwa naprawdę ciekawym, wieczornym, sobotnim przeżyciem. W niedzielę, proszę Państwa, chcielibyśmy zaprosić na kolejną z biesiad literackich o 15:30 na dużej sali spotkanie z Jarosławem Gugałą, znanym Państwu dziennikarzem, publicystą, dyplomatą, iberystą, człowiekiem, który przede wszystkim tematami politycznymi świata zajmuje się właśnie w tych obszarach publicystyki, ale także i pisarstwa, i na spotkanie z jego najnowszą prezentacją jego najnowszej książki bardzo serdecznie Państwa zapraszam. W temacie kina w tym tygodniu oczywiście proponujemy Państwu polski premierowy film, który 7 marca wszedł na ekrany kin, Kamienie na szaniec. Realizacja przede wszystkim przedstawiająca temat minionej II wojny światowej, przede wszystkim tematykę ruchu oporu wśród bardzo, bardzo młodych ludzi, członków Szarych Szeregów i ich przeżycia, trudy wojenne oparte oczywiście o zdarzenia historyczne, prawdziwe, są w tym filmie zawarte. Zapraszamy oczywiście wszystkich dorosłych, wszystkich także tych, którzy pamiętają zmagania wojny, ale także przede wszystkim młodych ludzi, aby poznali odwagę często nie przynoszącą niestety pozytywnego rezultatu bardzo, bardzo młodych ich rówieśników z lat 40. XX wieku. W małej sali kinowej prezentujemy Państwu w ramach formuły kina studyjnego film pod tytułem Długie Szczęśliwe Życie. Również znakomita opowieść, bardziej ludzka, bardziej obyczajowa, z problemami naszymi codziennymi. Szanowni Państwo, to przykłady i propozycje najbliższego tygodnia w Wejherowskim Centrum Kultury, a już od 17 marca ruszają w naszym centrum dwa projekty. Jeden projekt adresowany do osób starszych, seniorów. Projekt pod tytułem Teatr w walizce, w którym to seniorzy będą mogli zapoznać się ze znakomitą sztuką teatru lalki, ale też przede wszystkim wykonać postaci, wykonać lalki, zrealizować małą scenografię teatru takiego, który mogą zabrać do domu, zaprezentować przed swoimi wnukami i mamy nadzieję, że powstaną tutaj takie małe etiudy, które pewnie ongiś śpiewali czy czytali wiersze swoim właśnie dzieciom, a teraz mogą je zaprezentować wnukom. To szansa na spotkanie ze znawcami tej sztuki, z animatorami teatrów lalki, aktorami, a także plastykami teatralnymi i nauczenia się posługiwania lalką. Drugi projekt, do którego zapraszamy przede wszystkim dzieci, to projekt związany z nadchodzącymi świętami wielkanocnymi, z radością tworzenia koszyków, tym razem w ratanie, techniką plecionkarstwa. Pani Monika Lademan będzie prowadziła, znakomita twórczyni plecionkarstwa, wiklinarstwa, będzie prowadziła te warsztaty i bardzo serdecznie dzieci do udziału w nich zapraszamy, do tworzenia właśnie koszyków, plecienia różnorodnych małych pojemników i myślę, że będzie to naprawdę świetna przygoda z bardzo kolorowym materiałem, jakim jest ratan, trochę wplatania w to wikliny i różnorodnych pasemek, wstążeczek. Sądzę, że powstaną znakomite prace, które przed okresem wielkanocnym będziemy ich efekty Państwu prezentować. Serdecznie zapraszam uczestników do udziału w tych projektach.